A wreszcie rzekł Bóg: uczyńmy człowieka na nasz obraz podobnego nam. Niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem podniebnym, nad bydłem, nad ziemią i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył. Stworzył mężczyznę i niewiastę, po czym Bóg im błogosławił, mówiąc do nich: bądźcie płodni, rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną, abyście panowali nad ptactwem podniebnym, nad rybami morskimi, nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. Stworzył Bóg człowieka. Warto dziś podkreślić, że obchodzimy wspomnienie Matki Bożej z Lourdes, patronki chorych, cierpiących. Kto był w Lourdes, pamięta, zna, że tam jest wielki szacunek, który okazuje się ludziom chorym, inwalidom, ludziom cierpiącym. Pięknie to wygląda, że jest tyle szacunku, tyle uwagi poświęconej ludziom chorym, cierpiącym. I to jest piękne. To też pokazuje, jak ważny jest człowiek, jaką godność ma człowiek. Że człowiek jest wartościowy nie tylko wtedy, kiedy może coś zrobić, kiedy rzeczywiście coś ważnego dokona, zrobi, że jest z niego jakiś, można powiedzieć, pożytek materialny, pożytek w tym świecie, ale też człowiek chory, cierpiący, który nic nie może zrobić, może też nic nie może powiedzieć, on jest też wartościowy, on też bardzo dużo robi w tym świecie. I trzeba to zauważyć, rolę ludzi chorych, rolę cierpienia, krzyża, który niosą ludzie chorzy i cierpiący. Przecież Jezus najwięcej zrobił wtedy, kiedy wisiał na krzyżu, kiedy bardzo cierpiał. I ludzie chorzy, cierpiący też robią bardzo dużo, kiedy cierpliwie znoszą cierpienia, ofiarowują je także i za nas. Dziękujemy za to, dziękujemy za ten przykład chorych ludzi cierpiących. Podtrzymujemy ich, wspieramy, modlimy się o ich zdrowie, o ich uzdrowienie, ale też o Bożą pomoc, o Boże siły w dźwiganiu krzyża cierpienia. I o tym też mówi właśnie to słowo, kiedy mówi o wielkości człowieka, że człowiek został stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Warto, żebyśmy my też w sobie zobaczyli to podobieństwo do Boga, że my nosimy w sobie ten znak, to podobieństwo, że my mamy w sobie coś Bożego, to czego nie mają żadne inne stworzenia, że mamy rozum, że możemy myśleć, rozmyślać, możemy logicznie myśleć, że możemy podejmować decyzje, że mamy wybór, mamy wolną wolę, możemy podejmować decyzje niezależnie od jakiegoś instynktu.
Że umiemy kochać, możemy kochać, możemy w różny sposób tę miłość wyrażać i nie jest ona tylko instynktem do rozmnażania się, ale jest wielkim darem i podobieństwem do Boga. Warto, żebyśmy dziś popatrzyli tak może w lusterko, popatrzyli na siebie, na to, co robimy, jak myślimy, jakie decyzje podejmujemy, jak kochamy, żebyśmy zobaczyli to, w czym my jesteśmy podobni do Pana Boga, w czym jest ten nasz obraz i podobieństwo Boże, w czym jesteśmy różni od wszelkich innych stworzeń. I bardzo ciekawe, że w tym momencie, kiedy Bóg mówi, że stworzył człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył, stworzył mężczyznę i kobietę. Czyli obraz Boga odnajdujemy w mężczyźnie i kobiecie razem. Oni się wzajemnie dopełniają. I tutaj szczególny ukłon w stronę małżeństw. Małżeństwo jest takim pełnym obrazem Pana Boga. Jest tym człowiekiem stworzonym na obraz i podobieństwo Boga. Tam, gdzie mężczyzna i kobieta wzajemnie się dopełniając, tworzą jedną całość. To jest najpiękniejszy obraz Boga. Obraz tego, że Bóg stworzył nas na swój obraz, na swoje podobieństwo. I ciekawe, że pierwsze orędzie do narodu, orędzie do ludzkości Bóg wypowiada takie: bądźcie płodni i rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną, abyście panowali nad, i tu jest wymienione nad czym, nad całą ziemią, abyście panowali. A więc rozmnażajcie się, bądźcie płodni i zaludniajcie ziemię. Zaludniajcie ziemię. Pięknie to pokazuje, że mamy panować nad tą ziemią, że każdy z nas ma jakiś swój kawałek ziemi na tym świecie. O tym też mówi rok jubileuszowy. W Starym Testamencie znajdujemy to, jak przeżywano wtedy rok jubileuszowy raz na 50 lat, że to był rok, kiedy oddawało się jakieś długi i nawet w taki sposób, że ktoś przez to, że był biednym, że nie miał za co żyć, musiał sprzedać na przykład dom i swoją ziemię. To kiedy przychodził rok jubileuszowy, trzeba mu było ten dom i tę ziemię oddać. On mógł wrócić na tą ziemię, do tego domu, który musiał sprzedać, ponieważ nie miał za co żyć. I to pięknie pokazuje, że każdy człowiek ma jakiś swój kawałek ziemi, swój ogród, swoją wieś, swoje miasto. Te rozmyślania, które nagrywam, zwłaszcza po rosyjsku, widzę, że są ludzie, którzy oglądają i w mieście, i w wiosce, i w tym kraju, i w innym, i nawet na tym kontynencie, i na innym. A więc zbieramy się wspólnie, żeby rozmyślać nad Słowem Bożym, ale każdy z nas ma jakiś swój kawałek ziemi i mówi, to jest moje, to jest mój kraj, to jest moje miasto, to jest moja wioska, to jest mój ogród, to jest mój dom, to jest moje, tutaj jestem u siebie. A więc jesteśmy posłani, żeby zaludniać ziemię i czynić ją sobie poddaną, żeby panować na tej ziemi i nad tą ziemią. I jak patrzymy na ludzkość, są różne problemy, na przykład takie problemy, że ktoś czuje się panem nad całą ziemią, że chce panować nad wszystkimi, nad wszystkim.
A ktoś inny czuje się, że od niego nic nie zależy, że on nie ma nic swojego, że on nie ma nad czym panować, on nie może nad niczym panować. Trzeba, żeby każdy z nas zobaczył ten swój ogród, tę swoją ziemię, tę swoją część, gdzie został posłany przez Boga, żeby zaludniać tę ziemię i żeby na niej panować. Że każdy z nas ma nad czymś panować, panować nad jakąś częścią ziemi, mieć jakąś odpowiedzialność w życiu, czuć, że to jest moje i ja nad tym panuję, jestem tu gospodarzem, jestem tu panem. Dobrze, jakbyśmy chociaż jakiś mały skrawek przestrzeń naszego życia widzieli jako tę przestrzeń swojego panowania, bo do tego zostaliśmy powołani przez Boga. Dzisiejsza Ewangelia zapytali faryzeusze Jezusa i uczeni w piśmie, dlaczego twoi uczniowie nie postępują według tradycji starszych, lecz jedzą nieczystymi rękami? Odpowiedział im, słusznie prorok Izajasz powiedział o was obłudnikach, jak jest napisane, ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie, ale czci mnie na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazanie Boże, trzymacie się ludzkiej tradycji, dokonujecie obmywania dzbanków i kubków i wiele innych podobnych rzeczy czynicie. To jest fragment dzisiejszej Ewangelii. Dwie myśli z tym związane. Jedna to, ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Warto, żebyśmy w czasie modlitwy zwłaszcza starali się o to, żeby nie tylko wargami czcić Pana Boga, ale sercem, żeby serce było blisko Boga, żeby nie tylko odmawiać jakieś modlitwy, nie tylko recytować jakieś modlitwy, ale żeby w tym czasie serce było jak najbliżej Boga. A drugie to te ludzkie tradycje. Dokonujecie obmywania dzbanków, kubków, a uchylacie przykazania Boże. Możemy tu różne tradycje ludzkie wymieniać, których się bardzo mocno trzymamy, ale proponuję, żeby spojrzeć na ten fragment w taki sposób, że każdy z nas ma jakąś taką swoją ważną rzecz w życiu. Że gdzieś mamy jakiegoś takiego bzika na jakimś punkcie, że coś robimy, to jest dla nas niesamowicie ważne. Na przykład, żeby był porządek na biurku, żeby było w zmywarce widelce i noże poukładane równo, żeby był zawsze umyty samochód, żeby coś zrobić dokładnie, coś wyremontować, coś złożyć. I jakoś mamy taką swoją rzecz, która tak obiektywnie ona nie jest ważna, ale dla nas całe serce w to wkładamy, dużo czasu. To musi być zrobione dobrze. I być może przyłapiemy się na czymś takim, że to, co dla nas jest taką ważną tradycją, jest tym takim moim ważnym, że ja muszę to zrobić idealnie, jest dla nas ważniejsze niż to, żeby na przykład w niedzielę pójść na mszę świętą, żeby się codziennie pomodlić, żeby pomóc potrzebującemu człowiekowi, że my trochę zmieniamy te wartości. To, co jest ważne dla nas, już nie jest aż tak ważne, a to, co jest zupełnie nieważne, gdzieś jakiegoś bzika mamy na jakimś punkcie i to stawiamy na pierwszym miejscu. To jest taką ważną tradycją. I może niech to już będzie, no może się tak łatwo nie oduczymy od tego, ale chociaż żeby się pośmiać z siebie, że Robimy ważną rzecz, uważamy za ważną, z czegoś, co jest zupełnie nieważne i ktoś inny się z nas śmieje, pośmiejmy się też sami z siebie i to nam może pomoże trochę nabrać dystansu do tej swojej ludzkiej tradycji. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Nojabrska, z Syberii, z Panem Bogiem.